Tworzymy sól pustki! Stwórz sól pustki. Odblokowano osiągnięcie sól pustki. Ale kozacko. Witam wszystkich bardzo serdecznie z Impo! Witam was w kolejnym odcinku z Potion Craft. Zacznijmy nowy dzień, 20, czyli fajna, okrągła liczba, 20 dzień. Chyba to będzie 20, tak, to będzie 20 dzień. I w dzisiejszym odcinku stworzymy sobie sól pustki. No nie będzie to łatwa rzecz do stworzenia i ta sól pustki, jeżeli się nie zmieniła, to wydaje mi się, że jakoś super używalna nie będzie. Sól życia na pewno jest mega spoko, ale sól pustki była taka, no taka, że sobie była. Ona z tego co wiem, to chyba robiła tak, że jak na przykład damy sobie jakoś kwiatek, na przykład w ten oto sposób, o, damy sobie go tutaj do góry i dzięki temu, że sobie ten kwiatek daliśmy, to dzięki soli pustce możemy sobie wymazać część tego chyba, coś w ten deseń, nie? Że na przykład tu dojdziemy normalnie, ale jak użyję sól pustki, nasypię sobie, to ona wymarze mi trochę tego, czyli czasami mogą być takie po prostu sytuacje, że się trochę zwali, czy coś takiego, to ta sól pustki może lekko uratować, nie? Ale sól życia też jest, sól życia nawet powiedziałbym, że chyba nawet lepsza jest, no ale to zależy od sytuacji oczywiście. Fajnie, że tych grzybków nie mamy zbyt mało, ponieważ robiłem właśnie sobie jedną z pot potrzebnych do soli pustki. I czy chcę, czy nie, niestety nie mam za bardzo kwiatka, który by mi tu pomógł i trochę ułatwił, dlatego będę musiał zrobić coś w ten deseń po prostu. Teraz sobie pójdźmy i zróbmy sobie dwójkę wybuchu i potem musimy dojść do słońca. To powinno mi dać dwójkę bez problemu. Tak, jest dwójeczka. No i oczywiście nie robię nic więcej, no bo nie potrzebuję nic więcej, bo muszę mieć dwójkę tylko. No i teraz mogę sobie pójść na sam koniec i lecimy po te słońce. To nie będzie ciężka pota do zrobienia, to fajnie. Mogę sobie w sumie tymi grzybkami zejść. W ogóle Frogi Ed napisał sporo fajnych komentarzy. Wszystko oczywiście przeczytałem Frogi YouTube. Napisałeś sobie taką jedną: jak komuś zawali się tunel do wioski, jak osuwisko, to daje nie buch, tylko lewitację. Czyli będzie można lewitować kamienie, które zasypały drogę? <laughs> Chyba lewitacja jest droższa, nie? No mogę dać lewitację, nie? W sumie nie wiem, jak tam scena wygląda, bo to głównie chyba po prostu chodzi o cenę. Ale jeżeli zapamiętam, to jak będzie taka sytuacja, to po prostu dam wtedy i zobaczymy, co się wydarzy. Dlatego dzięki Frogi. Troszkę tych kwiatków serio na to poszło. No, dość sporo tych kwiatków poszło, no ale dobra. Tą recepturę nie będziemy zbyt często z niej korzystać, no bo to jest sól pustki, ale i tak zapiszę sobie to oczywiście. No bo czemu by nie mieć? Chcę mieć zapisane wszystkie tego typu rzeczy, no bo to mogę po prostu poleć sobie wodą i jest dwójeczka i w sumie mogę zrobić tyle. Dobra, jako że to jest... Jaki to ma fajny... Ale fajny ma wygląd. Dobra, jako że to są potki specjalne do właśnie craftingów, to my może dajmy im wygląd specjalny jakiś, nie wiem. Zrobię coś takiego, o, i to jest potka, o tak ją zrobię, pum. Ona będzie, wiadomo, że tego typu wygląd będzie właśnie do takich potek, na przykład do soli życia. One wszystkie będą mieć taki wygląd. Jeszcze oczywiście sobie kolor trochę pozmieniał. To ja nie, w ogóle nawet możemy sobie zmienić ikonkę, bo to są dwie połączone mikstur, nie? Więc dajmy sobie ikonkę. O właśnie, jest tu, mogę zrobić, o tak, o, ej, ale fajnie! Mogę takie coś zrobić, dobra, to jest kozackie. Ej, fajnie to wygląda, <laughs> fajnie to wygląda, podoba mi się, dobra, zabierz recepturę jakąś miksturę i co do tej recepturki, to ją trzeba dać w inne miejsce, dobra, powiedzmy, że tu w tych miejscach będziemy mieć nasze sole różne, które będą. Tylko w sumie jak to będzie miało wszystko tą samą ikonkę, to będziemy trochę mylić, ale dobra, ogarnie się, niech będzie tak po prostu na razie. Teraz możemy to potem w sumie już sobie wlać, czemu nie?
Wlewamy sobie ją. Ona jest tutaj. Pum. No i oczywiście trzeba też nigredo, <laughs> więc składamy sobie nigredo. Już zrobiliśmy jej, od razu je marnujemy. Będzie trzeba jeszcze jedno nigredo zrobić, bo ono jest potrzebne też do albedo, <laughs> więc będzie trzeba powtórzyć nigredo, ale powtarzanie nigredo to żaden problem jest. Teraz może dajmy już, włóżmy miksturkę nekromancji. Pum, tu wchodzi mikstura nekromancji. Kurde, no ta miksturka na pewno tania nie jest. Teraz możemy zająć się może póki co tymi najprostszymi i tą, która ma najwięcej składników, zostawimy na sam koniec, czyli teraz niewidzialność i szybkość. Dobra. I tak wygląda nasze przejście do tych dwóch pot. Szybkości musimy zrobić tylko dwójkę, dlatego to jest byle jak, po prostu dwójeczka. Znaczy, no nie aż tak byle jak, no to musi być jednak dwójka, <laughs> ale no tu stąd na spokojnie trójkę nawet mogę zrobić. Pyk. I teraz lecimy całą tą ścieżkę, pum, zawalamy, ale szybko to leci. Do trójeczki niewidzialności tutaj. No i tutaj wiadomo, to już muszę postarać się zrobić równomiarę, żeby nie było lipy, to najpierw może sobie poleję wodą. O kurde, chyba nawet przeleciałem trochę na mocno, mam nadzieję, że trójka nadal będzie. Uj, uj, nie mów, że nie będzie. Jest, udało się, dobra, bo lekko przeleciałem. <laughs> Mamy to, mamy to, mamy tą wodę, pyk. No już zrobiona. Oczywiście też jej wygląd dam taki. Jak już ona jest kombem jakichś różnych rzeczy, to możemy po... A nie, w sumie miałem zrobić to w ten sposób. No dobra, będę robił to w ten sposób, po prostu będą one ten sam wygląd mieć. Zapisz recepturę, ukończ miksturę. Fajowo. I ta rzecz jest o w tym oto miejscu. O, i niech sobie on tu siedzą. O, możemy to już włożyć i wlać. Gdzie jest ta miksturka? Ta miksturka jest tutaj. Wchodzi ona w te miejsce, tak? Tak, wchodzi ona w te miejsce. Teraz zrobimy sobie siła, tarcza i slow, ale średnie do robienia rzecz. Ale dobra, tu jest siła i tu jest tarcza. Uuu, tu by się przydał już kryształ, wydaje mi się. I chyba go użyję, no. Nie wiem, czy... Chociaż nie, chyba to nie pyknie za bardzo z tym kryształem. O, ale tego mam mało. W ogóle w tych dół to tak średnio jest. No, robimy to sól pustki i wydaje mi się, że na razie zbastujemy z tymi kryształami, bo serio kończą mi się kwiatki. Za mało kwiatków mam. Bo ja trzeba trochę nafarmić właśnie kwiatuszków. O, się pysz. Mamy troszkę tutaj, o właśnie w ogrodzie, ale to nadal za mało jest, to jest za mało. Please, niech to będzie dwójka. Oj, padłem tu, jakim cudem? Bo jakoś tak to zrobimy. Teraz będzie dwójka, trochę kwiatków zmarnowałem, ale nic się takiego dużego nie stało. Ważne, że tylko z 3 albo 4. I tu powinna być na spokojnie już dwójka. Tak, jest tu już dwójka. Robimy to. Pum. Teraz lecimy całą tą ścieżkę. Albo nawet, o, idealnie, wow, idealnie. Dobra, super. Ej, to jest super kwiatek ten. Idealnie to na teraz pomaga. No, pyk. I tu dwójka. Wow, nawet chyba, czy ja tu mogę trójkę zrobić? Dobra, najpierw zrobię dwójkę, tak? Na wszelki, żeby nie zwalić, że zrobię trójkę. I czy ja tu mogę... Nie, ja tu bym trójkę zrobił raczej, wydaje mi się, no. Dobra, teraz idziemy po slowa. No to już byle jak, czymkolwiek tak naprawdę. No i na przykład mogę użyć tego... Dobra, niech będzie. I robimy tu jedyneczkę, bo nic więcej nie potrzebujemy. Bo ja tak idealnie praktycznie wokół tej dziury sobie latam. Pyk! I mamy tą potę. Zapisujemy recepturę i ukończamy miksturę. Udało mi się przejść rozdział trzeci, ukończyć go. Tu jakieś questy zostało porobione, dobra, rozdział trzeci ukończony. Fajnie, w końcu nam się udało go ukończyć i teraz zostaje nam rozdział czwarty, który jest prawie cały skończony. Stwórz miksturę z czterema różnymi składnikami. I my to zrobimy, nawet z pięcioma chyba, tak? Chyba z pięcioma to było. Stwórz miksturę z magiczne widzenie. Okej, no to ta miksturka gdzieś jest, ale gdzie to nie wiem. No, obawiam się tylko z tymi rozdziałami teraz, nie chciałem właśnie takich raszować, bo mógłbym oczywiście.
Że pojawią się sklepikarze, znaczy nie sklepikarze, tylko kupujący, którzy będą chcieli poty, których ja jeszcze nie mam odkrytych i właśnie to są tego typu poty. I to mnie martwi, no bo te poty są strasznie daleko, ja za bardzo nie mam materiałów, żeby po nie iść. No i wolałbym, żeby tacy sklepikarze się jeszcze nie pojawiali, no bo nie jestem za bardzo w stanie tych potów jeszcze robić, o tych o. Właśnie, Frogi, mówiłeś o tym, że da się te oto poty jakoś zrobić, żeby dało się je po prostu dobrze na siebie nałożyć. Możesz napisać, jeżeli wiesz, jak to się robi. Dobra, a teraz wlewamy tą potę w te miejsce. Pum. No, wlana pota jest i teraz została nam najtrudniejsza, czyli trucizna, ogień, mróz, wybuch i błyskawica. Ja pitole, co tu się dzieje? Dobra, to jakby to dobrze zrobić. Trucizna, ogień, wybuch, mróz i błyskawica. O kurde, ale to jest lipa, ty nie wiem, jak to zacząć w sumie. Mógłbym pójść od mrozu, potem błyskawica i potem w taki sposób. No to jest takie kółko, nie? To jest takie kółko. Nie wiem w sumie, od czego najlepiej byłoby zacząć. Wydaje mi się, że chyba trucizna, potem ogień, potem wybuch i potem ten aż po błyskawicę i potem schodzimy w dół. O, i potem mi się cofnął wodą i potem poszedł sobie do mrozu. Chyba tak zrobię, no. Tak będzie chyba lepiej. Ale i tu o tyle jest spoko, że po prostu musimy zrobić jedynkę. Nic więcej. Byle jak, żeby tylko była jedynka. Tak naprawdę mogę użyć nawet tego, bo chyba tu zahaczę. Najwyżej nie pyknie, nie? Ale zobaczmy. Czy ja to zahaczę o potę? Tak, zahaczyłem, dobra, <laughs> pff, idealnie. No to git, tak możemy zrobić. To dobra, mamy już jedną rzecz. Teraz mamy następną. Mam nadzieję, że to nie musi być w jakiejś konkretnej kolejności, tylko po prostu muszą być te rzeczy w sobie. Dobra, tak jak zróbmy to na razie. Pyk. Dobra, no zobaczymy, czy mogę to zrobić potem w innej kolejności, bo już naprawdę nie pamiętam, jak to było. Dobra, robimy to. Idziemy po wybuch. Pyk, jest wybuch. Pół, mamy trzy rzeczy już, dobra. Teraz tu bym użył właśnie troszkę wody, o, żeby odsunąć się od tych kości i teraz możemy na spokojnie sobie iść tędy, pyk, i to też expo dostajemy sporo. I całą tą ścieżkę do błyskawicy i zostaje nam tylko mróz. Ej, w sumie ta potka aż taka trudna nie jest, nawet jest dość prosta. Dobra, to czy mogę to zahaczyć tak, żeby jedną rzeczą? Chyba nie. No bo to niech będą dwa kwiatki w takim razie. Pyk. Może tego użyję, bo tu zahaczę raczej. Pum. Oj, coś takiego. Teraz zahaczę sobie, pyk, mam. I wracamy sobie do chaty, <laughs> że tak powiem. Wodą. Właśnie w ten sposób. Albo nawet w sumie nie będę musiał całkowicie lecieć. Może. Skróci mi się trochę ścieżka. O, i na przykład użyłbym tego. Uuu, właśnie. To będzie kozackie. Jeszcze troszkę wody. Pyk i lecimy. No i to dzięki temu drogę mam skróconą i zaraz będę przy mrozie. No i jestem przy mrozie. No i kozacko, o to chodzi. Zobaczmy, czy to działa, czy to musi być w jakiejś konkretnej kolejności. Raczej chyba nie powinno tak w ogóle być. Po prostu chodzi o to, że takie rzeczy mają być w środku i tyle. Mamy super tęczową potkę. Już kiedyś ją robiliśmy, no ale zdecydowanie wygląda ona kozacko. I zapisujemy tą recepturę, jeszcze tylko to i dajemy sobie ją na dół. Stwórz miksturę z czterema różnymi składnikami i stwórz miksturę z pięcioma różnymi efektami. Znaczy w sumie efektami, nie składnikami, to chyba było, wydaje mi się. No mamy te cztery rzeczy tu już ze sobą na dole, więc fajnie. I robimy to i to była ostatnia Rzecz, którą potrzebujemy, żeby zrobić sól pustki. Uwaga! Pum! Ale no ładna jest ta tęczowa, kurde, jak ona ładna jest. Tworzymy sól pustki! Stwórz sól pustki, odblokowano osiągnięcie sól pustki. Ale kozacko! Ale teraz lecimy do przodu ostro, dobra, podoba mi się to. Dobra, i zobaczmy, czy to coś będzie pisać. Nie mogę się zapisać receptury żadnej, to spoko, niech będzie, stwórz sól pustki. To jest sól pustki? Tak, już myślałem, że coś się zwaliło, bo taki proch tylko został jakby z tego. I ta sól jest w tym miejscu, ale dziwne, czemu ona jest tutaj? <laughs> Nie mogę dać się w jakimś innym miejscu? Dobra, no niech będzie, nie? Ale dobra, sól pustki mam z głowy, czyli teraz zostało nam robienie albedo. Będziemy musieli powtórzyć ingredient któryś razu, ale to powtórzę innym razem, bo to będzie kosztować pewnie trochę kwiatków, bo tam sporo tych potek do zrobienia jest. Także wam pokazać w sumie, co ta sól pustki robi, to poświęcę już jedną rzecz, na przykład tą. Pyk, patrzcie na to, tu macie coś takiego, o. I teraz sobie wlewamy sól pustki, widzicie, trochę pyk i to się zmniejsza. No, jeszcze trochę dam, pup, i to się zmniejsza. Coś takiego. No i tak mam dużo bardzo, nie? Tutaj mi się zmarnuje, to trochę czasu minie, no i potem będziemy sobie mogli oczywiście stworzyć następne, ale jak już ja będę chciał kiedykolwiek to następne robić, to będę miał tyle materiałów, że będę mógł takie 10 sobie porobić, jak będę chciał, nie? Więc no to dużo tego w miarę jest. No, zobaczymy jeszcze, ile będziemy tego używać, ale teraz zaczniemy zarabiać jakieś pieniążki, nie? I kupić jakieś kwiatki, bo mamy ich mało, dużo pomarnowaliśmy. O, od rana mam nudności. Masz może coś, co mogłoby mi pomóc, młody człowieku? <laughs> Oczywiście, że mam. Proszę bardzo, sprzedaj za 40 hajsu. Potrzebuję mikstury, która zamraża. Prosto i na temat. Dobra, masz. O nie, to masz. O, to takie drogie. A, zapłacę dodatkowo za miksturę uważaną z trzech rodzajów składników, nie więcej. A, no to my trochę mamy, dlatego więcej kosztuje. Ej, kozacko, dobra, to ja się traduję z tobą. Skoro i tak jeszcze płacisz więcej, to zapłacisz teraz jeszcze więcej. <laughs> Co to w ogóle za logika jest? Ja nie wiem. Jak już płacisz więcej, to zapłacisz jeszcze więcej. Ej, chcesz kupić te buty za 200 zyla? Jak już kupujesz za 200 zyla, a nie jakieś inne, no to zapłać 500 zł. Idę na polowanie. Potrzebuję mikstury, która sprawi, że ranny dzik mi nie ucieknie. No nie wiem, co ci mogę dać, szczerze. Nie wiem, chcesz zręczność? Nie, dobra, może truciznę on chce. No, no, no. A, spowolnienie, tak? Ej, bo tu jest zatrucie i spowolnienie. No. Zobacz dodatkowo, jeszcze mikstura będzie naprawdę dobra. <laughs> To masz naprawdę dobrą miksturę. Ile to kosztuje? 400 hajsu? Co tu jest? Co, spowolnienie 3, to nie wiem, to spowolnienie takie drogie jest? Albo to chodzi o te kombo, że się naprawdę kombuje zarąbiście, bo i truta by zadziałało, i spowolnienie by zadziałało. Ej, ja chcę zrobić testa jednego, poczekajcie, bo chcę zobaczyć to. Mam nadzieję, że się nie wkurzy, nie? Zabieram ci to, sorki. Nie, nie zadziałałoby, dobra, czyli tak jednak to tak nie działa, okej. Już myślałem, że on trutę też by chciał i to przez to, że się razem połączyło, to tyle kosztuje, ale wygląda na to, że te spowolnienie tyle kosztuje, a ta truta to nawet chyba daje na minus. Jeszcze więcej byśmy normalnie mieli. Dobra, no nieważne. Pff, spowolnienie jest kozackie. Jak oni będą chcieli spowolnienie, to ja z chęcią im to zrobię, bo to i drogie jest mega. Witaj, alchemiku. Chcesz uzupełnić swój zapas ziół? O, mam też do ciebie prośbę o przysługę. Przydała mi się jedna z twoich mikstur. Jakie mikstury ci trzeba, przyjaciółko? Niektóre składniki są wyjątkowo cierniste i trudno je zbierać gołymi rękami. Do tego często muszę spinać się przez kolczaste krzewy w poszukiwaniu nowych roślin. Czy masz miksturę, która ochroni mnie przed cierniami i kolcami? Jeśli ją stworzysz, zapewnię ci mnóstwo wszelakich składników. Spoko. Możesz też ubranie jakieś kozackie nałożyć, niektóre cię tam osłoni, ale no może być też miksturka. <laughs> Może być też miksturka, proszę bardzo, masz miksturkę. A, teraz muszę ci dać, o, pum. Proszę bardzo. Powiedz, co masz.
No, to się ceni, przyjaciółko, i to też się ceni. Tylko szkoda, że tak mało tego masz, ale się ceni. Dobra, wszystko praktycznie biorę oprócz tych kolców, które tam masz. O, wszystko. To też biorę, bo to jest kozackie. No i tych kolców nie biorę tego, to jest 123 za sztukę i na tego prawie praktycznie w ogóle tego nie używam. No i czego? Nie dzięki. Targujemy się oczywiście. Mogę użyć tego w sumie lepszego targowania się. No ale dobra, tamte pewnie bym zwalił, więc niech będzie tak. Chcę być zwinna jak kot. Masz może miksturę, która to sprawi? Dobra, nie wiem, czy tam zapłacić dodatkowo, ale się w to nie bawię. Masz zwinności, targujemy się. Proszę bardzo, 400 hajsu, wow, teraz zarabiałem pieniądze ostre. Czy masz miksturę, która pomoże mi w walce z lodowym smokiem? Mam z nim spory kłopot. <laughs> Proszę cię bardzo, a nawet ci dam o tako, bo na pewno przydadzą się pieniądze, jeżeli walczysz ze smokiem. Potrzebuję mikstury, która pomoże mi dostać się na wysokie, strome urwisko. No to potrzebujesz, moja droga, miksturki na lewita... Oj, szybkość to jest. No, ona tak jest zrobiona kontrowersyjnie bardzo ta miksturka. No gdzie jest lewitacja? A, bo ona jest tam. Uuu. Kurde, to nie wiem. Dobra, to zróbmy ją jeszcze raz inaczej po prostu. Dobra, nasza ścieżka póki co wygląda tak. No nie jest to tania pota, to na pewno. Tak myślę, czy czasem nie zrobić tu trójki, tak dla beki. I tu bym sobie walnął trójkę i tam jeszcze... A nie, bo tu musiałbym dwójkę maksymalnie. Dobra, to zróbmy tu dwójkę i połączymy sobie potę i będzie lewitacja plus szybkość. No mam nadzieję, że ludzie docenią to, że nie dość, że będą lewitować. Dzięki, kumplu. Naprawdę dzięki, naprawdę wielkie, wielkie dzięki, wiesz? Naprawdę wielkie dzięki, kumplu. Teraz przychodzi nam na pomoc to. Tylko kurde, ale to dużo pójdzie na to. Dobra, dawaj, leć szybciej, co ty tak wolno? Poszedł ponad tysiak na to. Ja naprawdę nie mam praktycznie w ogóle jakichś fajnych kwiatków, żeby tu wydostać się stąd nawet. No nie wiem, użyję tego po prostu. Oj, przeżyłem, dobra. Trochę wody. No i może być tak. Teraz mogę użyć w sumie tego jeszcze raz. O, fajnie. No i dzięki temu mamy trójkę. Nie zapisuję tego, bo chyba się też ta sól pustki by zapisała wtedy, no. I proszę bardzo, jest pota. Pum. Ale dziwna pota, ukuć miksturę. Masz, czy dasz za to więcej? A ja miałem jedną lewitację, ojej. Ojej, masz. Ej, właśnie to więcej kosztuje? Nie, tyle samo, <laughs> okej. Niech będzie. 777 hajsu za tą miksturkę. I to było na tyle, w tym dniu przynajmniej. Zbierzmy sobie ogródek cały. No i kto do nas przyjdzie? Przyszedł do nas mag, wspaniale. Witaj, potrzebuję zaczarowanego papieru, pokaż swój towar, potrzebuję. Uuu, podstawowe ulepszenie maszyny alchemicznej. Dodatkowe części do maszyny alchemicznej zawierają dodatkowy piekarnik i 4 naczynia do mikstur. Pozwala na wykonywanie bardziej skomplikowanych eksperymentów i tworzenie cenniejszych substancji. Biorę to, nie no, jeżeli stać mnie, to wezmę to, nie? Ile jeszcze dam radę wziąć? A już nie dam rady wziąć. No bo to jest za ten, promocja jest na to, nie? Zawsze mogę kupić to później niby, nie? Dobra. Kupmy to, nie? Jak już jest okazja, to kupię to. No tylko muszę się jeszcze wytradować dobrze. Dobra, uwaga. Spróbujmy to wytradować. A zapisałem sobie grę na wszelki wypadek. <laughs> No udało się, udało mi się, kurde, ale się musiałem skupić. <laughs> Kurde, udało się. Równo 2400. Czyli ile w sumie zeszło? No zeszło dosłownie o połowę ceny, czyli tamto, no też mamy dowód, nie? Czyli te najcięższe tradowanie się pewnie 50% zabiera, nie? Z ceny, a te poprzednie zabiera jakieś 40, tak bym stawiał, nie? Czyli to jest 10% różnicy. No tak za to, jak ciężkie to jest, no to tak średnio worth, nie? <laughs> Ale no dobra, bierzemy to, dziękuję. Osiągnięto cel. Kup podstawowe ulepszenie maszyny alchemicznej i zrobiliśmy to. Potrzeba nam więcej naczyń, tak, potrzeba nam więcej naczyń. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. A to! I została nam jeszcze jedna część maszyny alchemicznej i mamy tak naprawdę złożoną całą. Nie no, szybko nam to idzie, nie powiem. I ja tego potrzebowałem, żeby zrobić albedo, czyli dobrze, że to kupiłem. No, dobrze, że to kupiłem. Znaczy to musiałbym na to czekać, nie wiadomo, ile by to zajęło, nie? Chcę mieć sokoli wzrok, tak by wszystko widzieć z naprawdę dużej odległości. Czyli ta pota, której mamy, w sumie nie wiem właśnie, gdzie ona jest. Ej, patrzcie na to! Tu jest ona chyba! Lol, ej, jak ja tego nie widziałem? Ja widzę, o co? I tak sobie właśnie szuka, tak sobie właśnie patrzę i takie coś tu wychodzi. I takie, bo to pota jest normalnie. I to jest chyba w ogóle ona. Chociaż w sumie dobra, to chyba nie jest ona, bo to wygląda jak coś takiego, jak siła trochę to wygląda. No bo tak jak to jest nowa pota i ona jest bardzo blisko, więc zobaczmy ją. Nie no, to jest ona, bo patrzcie, widzicie, to jest z kości takie zrobione jakby oko, wydaje mi się, no nie wiem, no tak mi się wydaje, nie? Wydaje mi się, że to raczej będzie ona, no ale ona jakiś taki dziwny kolor ma, nieważne, idziemy do niej tak czy siak, nieważne jaką to potą ona jest. Bardzo ciekawe miejsce na potę, lecimy po to. Nie wiem, zrobię tak jakoś, nie? O coś takiego. Pyk i teraz jakoś prawo. Nie wiem, no wydaje mi się, że tym bym jakoś może mógł. Dobra, na razie polećmy tą całą drogę. No już zmarnowałem tyle kwiatków. I co jak wleję trochę wody? O, w sumie jest spoko, jak wlewam wodę. Dobra, no to spróbujmy, może to wyjdzie. Jako tak dam. Może być tu ciężko. Sól życia by się na pewno przydała trochę. Takiej pewnie malutkiej ilości. Troszkę jeszcze wody. O, tak o. I tu chyba nie zginę, co? Please. O kurde, co mam to zrobić? Przecież tu padnę już. No. Ale lipa. Jakby to wyszło, to było git. No to sól życia by się bardzo przydała, bo nasypałbym tylko troszkę i pewnie bym to jakoś udało się tak wykminić. Przez to byśmy mieli tylko 5 kwiatków, żeby tą miksturkę zrobić. Może mnie o tu nie zabije, o to. Nie zabiło mnie. Ej, dobra, to jest do zrobienia teraz w sumie. Kurde, to już zostaje damage tak szybko. No nie. Czemu tu damage już zostaje? Ale lipa. No nie wiem, jak to zrobić, serio. No bo zrobię tak. No i zrobię tak, bo nie wiem, co innego mogę zrobić. A. Nie rozwaliłem tego kryształu. Ojej, ojej, co to ma być w ogóle? No, to miksturkę jeszcze raz później zrobić. A no, a może następnym razem będę tę miksturkę robił. Ej, ale ja to przespadnę, ty, co to ma być? O, tak, o. No, tepnij mnie tutaj. <laughs> Przyszłem, dobra, przyszłem. I teraz tutaj wchodzimy.
Gdzieś o tutaj. Dobra, to jest git, pum. Tepam się. I tu mogę na spokojnie zrobić. Oj, oj. Ale ta miksturka mnie denerwuje, naprawdę. O, ta mikstura mnie... Naprawdę mnie ta miksturka denerwuje i to totalnie. Robię ją tak byle jak teraz. Dobra, jak dwójka to dwójka. Walić ją, walić tą miksturkę, bo jakie to jest okropne miejsce, żeby dostać się do niej tutaj. Naprawdę jest okropne. Mi brakuje pewnie jakiegoś kwiatka, który tak fajnie by wchodził w prawo po skosie takim. No ale dobra, ukończ tą miksturę. O, osiągnięto cel. Rozdział czwarty. Spoko, <laughs> dzięki, punkt talentów i zrobiliśmy rozdział czwarty. Niech będzie 2000 expa i możemy teraz w sumie dodać sobie jakiś punkt umiejętności w coś, bo mam dwa chyba, tak? Albo nawet trzy. Mam trzy aż. No dodaję oczywiście w handel, to jest póki co najważniejsze. Mam też 30 level, więc już nawet duży. Ja pitole, ta potka była okropna. No ale dobra, później może ją zrobimy w jakiś łatwiejszy sposób. Dobra, chciałeś tą potkę, proszę bardzo, oby nikt więcej jej nie chciał. Nie przychodźcie do mnie z tą potką. A, jeszcze płacicie tylko tyle hajsu. A, no bo to jeszcze tier 2 jest, no dobra. Pewnie ona droższa trochę jest. No ale nadal, kurde, to była jakaś powalona pota jest. No trzeba kryształka zmarnować, albo mieć jakiś kwiatek specjalny. Masz, 400 hajsu. 2000 się należy. <laughs> Potrzebuję mikstury, dzięki której moje mięso, warzywa i inne produkty pozostaną świeże i zakonserwowane. Masz, proszę bardzo. O, grzybiarz! Dobra, może on mi coś sprzeda fajnego. Witaj, alchemiku, jesteś zainteresowany jakimiś grzybkami? Przy okazji, przydała mi się mikstura, pomożesz? Jakiej mikstury ci trzeba? Niektóre grzyby lepiej się mają w jaskiniach. Znam kilka takich, ale panuje tam nieprzenikniona ciemność. A zbieranie grzybów z pochodnią w ręce to mordęga. Zawsze ma się pełne ręce. Jeśli wykonasz dla mnie miksturę, która pozwoli mi zbierać grzyby w mroku, to przyniosę ci więcej gatunków. No dobra, masz. Daj. No to jest akurat droga miksturka, więc oby było warto. Masz to. To muszę wziąć. Puh, jakaś nowa rzecz. To muszę właśnie wziąć. Ale dziwne. Muchomor. Okej, na pewno to biorę wszystko. To, co masz na promocji, biorę na pewno wszystko. Jak to w ogóle leci? A, to leci w dół, dobra, w lewo. To nie to, co myślałem. No bo wezmę to, bo to jest nowe. Żebyśmy to po prostu mieli, nie będę skorzystał, to jest nowe, weźmy to. No i to jest w miarę tanie, to też wezmę. A jak mi nie stać? To gdzie moje pieniądze poszły? A, bo kupiłem tą maszynę, nie? Ale myślałem, że w sumie więcej z tych potów dostanę. No to w takim razie tego nie mogę wziąć. Nie będzie tak. I tak dużo, 40 aż kwiatków. Udało mi się, dobra, pyk! Dzięki! Kurde, jaki starszy pan. Chcę, by moja skóra była twarda jak kamień. Potrzebuję typowej mikstury z kilkoma dodatkowymi efektami, zapłacę dodatkowo za każdy efekt, okej? Jeśli możesz, nie oddawaj więcej niż 3 rodzaje składników. Wow, ale dziwne ty masz, gościu, gusta co do poty. On chyba jest koneserem pot, wydaje mi się. No, chyba lubi, jak mu twardnieje skóra. No dobra, mam nadzieję, że nie sprzedaje <laughs> uzależniających pot na kamienną skórę, ale chyba nie. Masz, nie daję ci tego efektu, bo to przesada jest, gościu, z tymi rzeczami, co ty tam gadasz. Nie wiem, co to w ogóle za dziwne rzeczy są, masz, to tyle ci styknie.
Witaj, słuchaj, w okolicy jest szalona ryba, wszyscy rybacy to wiedzą. Jak tylko łapie przynętę, szaleje i pływa szybko jak diabli. Żadna rybka jej nie utrzyma. Chcę namoczyć przynętę w miksturze, która spowolni rybę, proszę pomóż mi. O kurde, miksturka na spowolnienie, czy ja mam ją zapisaną? Mam. I mogę ją zrobić. Ona jest droga pewnie. A zaraz, najpierw się go spytajmy. Nie chcesz łowić zwykłych ryb? Ależ to nudne jak flaki z olejem. Siedzisz sobie, puszczasz bąki, leniwie wpatrujesz się w swoją wędkę i przeganiasz komarę. <laughs> Lubię tropić i łowić niezwykłe ryby. Każda z nich wymaga wyjątkowego podejścia i specjalnej przynęty, a łowić je mogę tylko doświadczeni wędkarze. Za dziwaczne ryby klienci płacą więcej. A łowić je mogą tylko doświadczeni wędkarze. Oczywiście, że doświadczeni gościu, ale to nie no, to szanuję. Kozackie rzeczy robisz w takim razie. Ile zapłacisz? Dobra, on płaci 200 ileś. Tamta chyba 400 płaciła. No dobra, no dobra, no. Myślałem, że ta miksturka jest specjalnie droga jest, ale chodzi o to, że nie, niekoniecznie. Proszę bardzo, 400 hajsu. Obyś złowił tu zarąbistą rybę i powodzenia w przygodach twoich. Alchemiku, potrzebuję leczniczej mikstury. Wczoraj ścigałem złodzieja, kiedy próbowałem go złapać, dźgnął mnie sztyletem w biodro. Rana nie jest śmiertelna, ale trochę utykam. Muszę szybko wyzdrowieć i wrócić do obrony miasteczka. Oczywiście, nawet się z tobą nie traduję, kumplu, proszę cię bardzo, tieru trzeciego, więc na pewno pomoże. Maść na biodro. <laughs> Zamek w moich drzwiach wejściowych się zaciął. Jak mam się teraz dostać do domu? Znasz może jakieś rozwiązanie? No, znam kilka rozwiązań, ale wiem, że jest jedno takie fajne bardzo. Proszę bardzo. <laughs> Masz wybuchu. Powodzenia w otwieraniu drzwi, kumplu. <laughs> Powodzenia. Nie wiem, czy jest szczęśliwy z tego powodu, ale dobra, niech będzie. To było na tyle w dzisiejszym dniu. Mam nadzieję, że mu nie rozsadzi więcej niż tylko drzwi. Albo mam nadzieję, że to będzie jakiś malutki wybuch. A właśnie, może tak trochę tej poty użyję i takie będzie takie puch, tylko malutki czy coś. Nie wiem. Nie wiem, jak to będzie, ale to na tyle w dzisiejszym odcinku. Jest jakieś więcej odcinków z Potion Craftera. Napiszcie komentarz, zostawcie łapkę i kliknijcie ten czerwony guzik, żeby nie przechodzić powiadomienia o następnym odcinku. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Bye bye!